Dzisiaj mam dla Was taki temat, wydaje mi się dosyć prosty, a z drugiej strony nieoczywisty, dlatego że przy nauce języków zwykle mamy kilka takich umiejętności do opanowania, czyli oprócz tego, że trzeba znać słownictwo, gramatykę, warto opracować sobie tak umiejętności, jeśli chodzi o słuchanie, czytanie, pisanie oraz mówienie. No i w SuperMemo wiele z tych umiejętności jest bardzo oczywistych do trenowania, do tego, że ma się z nimi kontakt. I tutaj może Wam to pokażę. Na przykład załóżmy, mamy angielski B2, uczymy się w tym kursie. No i teraz jak zobaczę na spis treści, no to widać, że w każdym rozdziale mam okazję do tego, żeby coś poczytać i posłuchać, czyli jakieś krótsze, dłuższe teksty, dłuższe dialogi. Mogę je właśnie przeczytać, więc trenuję sobie czytanie, mogę je też odsłuchać,
When the first personal computers were built,
więc osłuchuję się od razu z językiem i z wymową. Później też mówię, bo uczę się tych słówek, więc a kind of toy.
A kind of toy.
Więc mam okazję do tego, żeby powiedzieć i usłyszeć i przy okazji nauczyć się danego słówka. No i oczywiście, jeśli chcę uczyć się takiej typowo wymowy brytyjskiej bądź amerykańskiej, mam pod to w ogóle cały dedykowany kurs Say It Better. Czyli widzimy, że pewne umiejętności w SuperMemo są takie oczywiste do wytrenowania. Głównie czytanie, słuchanie i mówienie, bo nawet jeśli uczę się słówek, no to mam rozpoznawanie mowy, na przykład tutaj.
To visit several places.
Więc widzę, że mam tutaj mikrofon i mogę powiedzieć to babcia guide.
Tour.
No ale mogę to powiedzieć, więc mogę też to fajnie sobie trenować. No ale dzisiaj pytanie jest takie, jak nauczyć się pisać SuperMemo, bo to już takie bezpośrednio oczywiste nie jest. Są kursy, w których znajdziecie takie rozdziały w ogóle przeznaczone na naukę pisania. Po prostu tak się nazywają i pod to są dedykowane. Na przykład w kursie biznesowym z komunikacji biznesowej
I found out that my deputy has been undermining my position.
możecie zobaczyć cały w ogóle dział correspondence i tu mamy wszystko związane z właśnie tworzeniem korespondencji, z pisaniem, głównie w takim kontekście biznesowym, czy complaints, jeśli składamy jakieś skargi, zażalenia, to też tu sporo tego będzie. No więc mogę Wam trochę pokazać. Tu mamy teksty, mamy przykłady maili, przykłady wiadomości, więc od razu widzimy, jak powinna wyglądać struktura wiadomości, z jakiego słownictwa korzystać, w jaki sposób kończyć wiadomość. Na kolejnych slajdach uczymy się, mamy kolejne przykłady, a później mamy jeszcze słownictwo do nauczenia się, czy tak jak tutaj wypełnienie luk odpowiednimi zdaniami, które najbardziej pasują. Czyli mamy konkretny dział przeznaczony w ogóle na naukę pisania.
Przy okazji też dialogi i inne ćwiczenia, żeby nie było tak nudno. No ale widać, że tutaj ewidentnie mamy na przykład frazy, których warto używać przy pisaniu formalnych wiadomości, maili, które brzmią dobrze i z których powinno się korzystać. Tak samo w tej drugiej zakładce Complaints jak najbardziej też zobaczymy przykłady wiadomości, rzeczy do uzupełnienia, które ewidentnie są związane z tworzeniem treści. Jeśli natomiast chcemy potrenować pisanie, bo nie ma takiego kursu w SuperMemo, który byłby stricte kursem do nauki pisania, a pisanie też jest przecież istotne w korzystaniu z języka. I jak ja to robię, jak ja uczę się pisania z SuperMemo? Pierwsza rzecz to właśnie robię te działy w kursach, tak jak w Business Communication, Business English. W tych kursach no problem też znajdziecie takie fragmenty, czy w kursach z niemieckiego też jak najbardziej, więc to nie jest tylko tam, ale tutaj jest to takie bardzo ewidentne, że są całe działy w tym biznesowym, ale można też zrobić to w trochę inny sposób. Ja Wam dzisiaj pokażę dwa związane z naszymi funkcjami AI. I pierwszy sposób jest taki, że jeśli na przykład w jakimś kursie coś realizuję, wybierzmy na przykład hiszpański A2, zobaczmy, jaka jest powtórka. Ostatni raz, ostatnim razem. To będzie chyba por última vez. Spróbujmy powiedzieć por última vez. Pamiętam.
Por última vez.
I zamiast kliknąć wiem i zobaczyć, za ile dni będę mieć powtórkę, ja mam tutaj asystenta AI i mogę go poprosić, ja sobie już skopiowałam, żeby nie marnować, a nie, myślałam, że sobie skopiowałam, ale jednak nie, więc już wpisuję. Sprawdź poprawność tego zdania. I tutaj teraz mogę napisać jakieś zdanie, na przykład właśnie z por última vez, na przykład te pido por última vez, czyli proszę Cię ostatni raz. I zobaczymy, czy to zdanie jest dobrze. No i tutaj jest fajnie od razu wykazane, że to zdanie zawiera błąd ortograficzny, bo powinno być última vez, czyli z tyldą tutaj z akcentem, bo w hiszpańskim przymiotniki są akcentowane, tak jak na przykład última właśnie wymaga to użycia akcentu. No i tłumaczenie na polski, proszę Cię po raz ostatni. Więc tak jak widzicie, mogę trenować sobie tutaj pisanie. Zrobiłam jakieś proste zdanie, ale mogą to być dłuższe wypowiedzi i dostaniemy takie wskazówki, informację zwrotną, czy jest poprawnie, czy nie do końca i gdzie popełniliśmy błąd. Możemy jeszcze raz tutaj sobie to wkleić, no i jakiś kolejny przykład zdania napisać. Już nie musi być tym por última vez, dowolny i też fajnie Wam to asystent poprawi. Ja już nie będę tutaj tego pisać, myślę, że wiadomo, o co chodzi i potestujcie sobie, napiszcie na przykład jakiś swój mail do poprawy, jakąś wiadomość, może jakąś skargę, cokolwiek chcecie, to zawsze w kursach znajdziecie asystenta w tym miejscu, gdzie klikam Wejdźmy na przykład w angielski, mamy tutaj tam Fellow of
A Fellow of the Royal Society.
Tutaj klikam zawsze w to miejsce i mam asystenta. Bez względu na to, co to jest za powtórka i jaki to jest kurs, mam ćwiczenie, jak dam sprawdź, to w prawym dolnym rogu zawsze to zobaczę.
A Fellow of the Royal Society.
No i aha, włączyłam ten sam kurs. Ale wiecie, o co chodzi i rzeczywiście w każdym kursie, nawet z gramatyki, też to znajdziemy.
I feel fine now, but I didn't feel well last
Zawsze w tym miejscu. W tym miejscu można trenować pisanie i nawet dostać poprawkę. Drugie miejsce to pewnie, jak się domyślacie, moje ulubione dialogi, bo tutaj oprócz tego, że zwykle używamy ich, kiedy ich używamy, to mówimy, to też jak najbardziej możemy pisać. Więc jak wejdę do pierwszego na przykład dialogu i on tu się ze mną wita.
Hola. Bienvenido a la clase. ¿Cómo te llamas?
To też jak najbardziej mogę pisać. Ja nie muszę mówić. Bardziej intuicyjne oczywiście jest mówienie.
¿De dónde eres, Julia?
Zrobię błąd. De Polonia powinno być. I zobaczcie, bardzo fajnie od razu.
¿Cuántos años tienes, Julia?
Czyli możecie korzystać z dialogów AI oczywiście też mówiąc, ale co jakiś czas możecie też pisać. Jest to fajna, fajna sprawa do tego, żeby trenować pisanie. Zwróćcie też uwagę, że to pisałam bardzo krótko. Ja tu nie mam jakiegoś ograniczonego limitu, mogę napisać kilka zdań, że na przykład mam tyle i tyle lat, ale czuję się na tyle i tyle, a właściwie to mam tyle i tyle. I też mogę to napisać w tym miejscu i zobaczę wskazówki, od razu poprawione błędy tutaj widzicie na niebiesko. To donde było absolutnie błędne i poprawiło na D. Czyli możecie też w taki sposób trenować naukę pisania. Więc takie trzy sposoby, jakie polecam, podsumowując, robić te rozdziały w kursach, które są dedykowane pod treści związane z pisaniem, tak jak na przykład właśnie w Business English w komunikacji. Korzystać sobie z asystenta AI, który jest przy każdej karcie po kliknięciu sprawdź. I trzecia opcja to w dialogach AI rozmawiać sobie i nie tylko mówiąc, co zwykle najbardziej polecamy, ale korzystać też z tej opcji pisania, trenować sobie, jak się pisze. Dla mnie to jest pomocne, dlatego że ja wiem, jak się mówi po hiszpańsku, bo więcej mówię niż piszę i czasami w pisaniu popełniam błędy, bo po prostu nie do końca, mimo że w hiszpańskim jest to dosyć proste, nie jest to tak trudne jak w angielskim, to nie do końca na przykład pamiętam, gdzie tam był ten akcent, chociaż powiem w 100% poprawnie, więc dla mnie to jest bardzo fajne, że mogę też w tych dialogach tutaj skorzystać z tej opcji pisania. Ale no jakby się tak doszukiwać, to też oczywiście można w Memo Translatorze wybrać sobie na przykład z angielskiego na polski, też tu można pisać dowolne zdania i je sobie tłumaczyć. Też to może pomóc w nauce pisania w drugą stronę. Jeśli nie wiecie, jak coś powiedzieć po angielsku, można napisać po polsku albo powiedzieć, bo to już nie musimy trenować, na przykład chciałabym pojechać do Stanów Zjednoczonych.
I mogę też sobie, zobaczcie, mogę sobie przy okazji konstrukcję zaobserwować, jak to poprawnie powiedzieć, dodać sobie memokartę, więc nawet z tego można tak korzystać, z memotranslatora do nauki struktur i nauki tego, w jaki sposób coś mogę skonstruować, napisać, jeśli na przykład nie do końca w ogóle nic mi nie przychodzi na przykład na myśl.
I would like to go to the United States.